Przysięga streszczenie odcinka 527. Kumru dała się podejść i została schwytana. Narin i Kemal mogą wreszcie świętować. Tymczasem Emir spotyka się z Ozlem, która jest oburzona jego sugestiami. Dziewczyna wyśpiewa wszystko bratu. Kemal w 527 odcinku serialu Przysięga wraz z całą rodziną cieszy się, że wrócił do domu. Postanawia to uczcić i połączyć z urodzinami Narin. Szykuje dla niej niespodziankę. Milajk jest zaskoczona nagłym odejściem Feride i postanawia ją odwiedzić. Feride nie wie, jak się zachować, kiedy pojawia się Milajk. Emir wypytuje Ozlem o brata i jego związek z Gizem. Dziewczyna jest oburzona sugestiami Emira i biegnie opowiedzieć wszystko bratu. Przysięga, o czym jest serial. Reyhan Ozgeyas wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji. Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia. Odwiedza ją Hikmet, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory. Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn, Emir, się ustatkował. Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić Emira. Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód. Przysięga odcinek 527 w czwartek, 25 listopada 2021 roku, o godzinie 16:05 w TVP1. Sprawdź streszczenie.